Andrzej, otwórz! Kermit jest w raju. Dobrze, że śpi. Przypału narobił. Daf, mówiłeś coś, bo miałem radio wyłączone?
Do pionka oglądam twoje filmy, KrychuTIR.
<laughs> Tak, to ja. <laughs> I widzicie, <laughs> widz mnie rozpoznał. Nieźle. A tak przy okazji to drugi raz się podstałem pod tą rampę, bo najpierw byłem na 59, potem na 57, teraz stwierdził, że jednak znowu, żebym wrócił na 59. No dla mnie to jest normalnie dzień świra, ale spoko. Najważniejsze, żeby to dzisiaj zrzucili.
Sam Tomasz Sekielski o pracy nad filmem Filmem o pedofilii w kościele mówi: jestem trochę zmęczony, chciałbym zniknąć na przynajmniej tydzień.
O kurwa.
Tydzień.
Czy kurwa łabędź se chodzi?
Tomaszu W tym roku Hiszpan
Czy chuj wie co to było? <laughs> Ja pierdolę.
No i chętnie widzieliby cię, Tomaszu, znikniętego na
Nieźle. Słuchajcie, są jeszcze porządne firmy w tym kraju.
Byłem właśnie teraz w takiej jednej w brzegu. Rozładowałem zaledwie 6 palet z kartonami i proszę, razem z papierami dostałem opakowanie krówek. I to nie jakieś badziewne, tylko takie original. Mu, mu. Mała rzecz, a cieszy. Po lewej pole, po prawej pole. Tylko gdzie te krowy się pasą? Rzepaku to nie wiem, chyba może nie wpierdalają, no ale tutaj trawa jest, a krów nie widać. Podejrzane. A nie, tutaj chyba jakaś jest. A proszę, jest i krówka. Do zagrody, hej! Oj, co te moje Aygo od Janie Pawla. Ona chce mnie z Bardo poprowadzić do Jeleniej Góry przez autostradę. Widzicie, jak zajebiście trasę wytyczyła? Niestety, Kasiu, tak nie pojedziemy. Czasem są właśnie takie sytuacje, że muszę sięgnąć po swój bardzo aktualny atlas drogowy z 2024 roku. To jest taka wersja z przyszłości. Bardzo aktualna. Jeszcze nie ma dróg w planach, a ona już je ma. Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj, czyli szukamy strony 115. Już atlas nieco wyrobiony. O, mamy 115. Gdzie jest to Bardo? Tutaj Bardo. A mam dojechać do Jeleniej Góry, która jest tutaj. I ta moja głupia Kaśka chce mnie prowadzić tak, ósemeczką tam wyżej do autostrady, a potem z autostrady sobie zjechać na piątkę kierunek Jelenia Góra. Niestety, Kasiu, nie mam czasu na takie fikołki, więc sobie polecimy z Bardo krajową ósemeczką, tu gdzieś w okolice Ząbkowic Śląskich i tu sobie dam w lewo na drogę wojewódzką 382, przelecę przez Dzierżoniów, dolecę do okolic Świdnicy, tam wlecę na krajową 35, potem cyk cyk przez Świebodzice do krajowej piąteczki, kierunek Bolków, tam potem przeskoczę na krajową trójeczkę, no i trójeczką już sobie doryśkuję przez Kaczorów i tak dalej do Jeleniej Góry. Także Kasiu, ja cię tu zaraz nauczę, jak się wytycza trasy krajowe. No, a tymczasem zamykam ten szajs.
Hyc. I przy okazji pozdrawiam chłopaków z Inpol Papieru. Pozdro Łukasz i pozdro drugi ziomeczku, który mnie tu kiedyś rozpoznał, bo dostał cynk od Łukasza, że tutaj właśnie stoję i podbił na bajerę. Niestety jego imienia nie pamiętam, bo wujek Krzysztof ma już swoje lata i ma naprawdę słabą pamięć do imion. No, ja tymczasem czekam na rozładunek. I tak widzę, są takie zajebiste gumy, może bym se wziął. Bo są takie, no, powiedziałbym, prima sort. A teraz robimy tak. Edytuj trasę, dodaj punkt. Znajdź na mapie. Tu są te Ząbkowice. To będzie gdzieś tu. O, dobra. Ciekawe, czy teraz zatrybi. Proszę bardzo. Nagle się okazuje, że da się jechać nie przez autostradę. Zostałem przekupiony paczką krówek, więc muszę zrobić im reklamę. Firma Pico. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę dobre są te krówki, takie miękkie, takie fajne, dojne króweczki. Bo czasem jak się kupi, to są kurde skubane takie twarde, że aż się nie chce jeść, a te są naprawdę takie, powiedziałbym, kurwa prima sort! No i proszę, jak się ładnie jedzie 382 wojewódzką. Droga prima sort! Ja ci tam dam ciągnąć na autostradę bez sensu koła robić. Wtedy transport by się nie opłacał, a tak lecę sobie na skróty i transport się opłaca. Miało padać, a słońce świeci. Tak to jest, jak się słucha radia. Normalnie czuję się oszukany. O, jakieś ośnieżone pagórki widać.
Jesteś na radyjku?
No jestem, jestem.
Jak tu tam przejadą osobówki, to byś przejechał i tam chyba przodem będę musiał się wbić i gdzieś tam manewrować na polu, bo tam rozładunek będę miał.
No dobra.
Tu za tym czerwonym możesz przeskoczyć.
Ja tam nie wiem, dla mnie to by było proste. No ale ja jestem traktorzystą, więc wjazdy na pole to moja specjalność. Kurwa. Chciał mnie zaatakować. Busem! O kurwa, 3,8 metra, nie zmieszczę się. Nie. O kurwa, jeden z tysięcy zakazów z dupy. Co to miało być, ty ciulu? Kurwa, co za palant w babskim aucie, ja pierdolę. Ciota. Już nagranej do prokuratury, kurwa. I przejazd na czerwonym się jeszcze nagle robi. Elegancko. O kurwa, jakie zajebiste Volvo z Rosji.
Siema, Krychu!
O, siema.
Tarno, o, weekendu życzę.
No, dzięki wzajemnie. Tam za kępem dopiero stali.
O kurde, youtubery, youtubery!
<laughs>
Co tam, Krychu, u Kermita?
A leży najebany.
Czyli dzień jak co dzień, okej, ty, ja jadę przed tobą ten jeden zestaw, z tymi kurami jadę, także pozdrowionka.
No, dzięki, pozdro.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.